Cześć, witam. Dzisiaj jestem na budowie. Będę zabezpieczał, ucinał pianę na zewnątrz okien i zabezpieczał ją taką masą, no żeby po prostu ta piana się nie utleniła, bo wiadomo, ocieplać z zewnątrz styropianem nie będziemy od razu. Myślę może gdzieś tam w miesiącach wakacyjnych, jak dobrze pójdzie, nie? Zobaczymy. Także żeby ta piana się tutaj właśnie nie utleniła, to zabezpieczę ją taką masą. Soudaltight Hybrid, tak się, nie wiem czy to się tak czyta, czy <laughs> liquid membranę, membrana w płynie. Yy, także z tego co wyczytałem, to stosowanie, stosuje się ją od, w temperaturze od plus pięciu do plus trzydziestu. Yy, powinno się nakładać. Tutaj mamy narysowane yy, pędzlem. Jest do tego, właśnie był do tego załączony pędzel. Ja w razie czego, bo czytałem opinię na, na Allegro, w razie czego mam też szpachelkę i taki twardy pędzel. Tutaj nawet jest na zdjęciu właśnie, jak ktoś to robi. Trzeba to dokładnie wymieszać najpierw. No i można stosować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie ok. Ja najpierw sobie e, zrobię te dwa okna. Pierwsze od strony e, drogi na elewacji, także poucinam tutaj pianę dookoła tych dwóch okien. Później rozmieszam sobie tamtą masę i e, zobaczę, jak to będzie szło. No i tak to wygląda. Tutaj też nie ma się co martwić, że jakoś to może nie będzie idealnie, ale wiadomo, jak przyjdzie styropian elewacyjny, no to też tutaj troszkę będzie nachodził na ramę okienną, także to wszystko zakryje. Dobra, jakoś idzie. Trzeba po prostu ten nożyk sobie wygiąć, żeby się sunął po tej okleinie, a nie ją rysował. O. Może takie większe kawałki będę rzucał na ziemię. To, co za bardzo wchodzi na okleinę, na okno, to trochę przytnę.
O. Będę zrzucał większe kawałki, to nie będzie mi fruwać, nie? I gitara. To wszystko widzę schodzi, takie elementy. Dobrze by było to okleić, kurczę. No. Dobra, jakoś to powoli, myślę, zmęczymy, nie? Jak mówię, nie przejmuję się za bardzo, że troszeczkę wyświnię tą ramę okienną. No bo tutaj też będzie to, można było dawać te taśmy malarskie chociażby, ale... Dobra, powiem wam szczerze, zacząłem to robić szpachelką, tak jak widzieliście, no i trochę e, jednak brudzą się te okna, a, a wolę, wolę to jednak zrobić dokładniej. Także zakupiłem te taśmy papierowe, no i będę sobie oklejał najpierw okno, a później już jadę z koksem, nie? Jak to się prezentuje teraz?
To jest ok. Tak wyglądają na gotowo. O, z daleka nie jest źle. Najważniejsze, że ta piana jest po prostu zabezpieczona. Dobra, mam kolejne okno zrobione. To zajęło jakieś pół godziny. To jest w kotłowni, tutaj jeszcze w garażu. Mam uciętą piankę. No już idzie coraz lepiej, wiadomo. Najgorzej zawsze jest na początku, nie?
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not.
Witam w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy wietrzny dzień, coś powoli zaczyna słoneczko wychodzić. Ale wieje okropnie, <laughs> kurde. Także mam do zrobienia tutaj okna dwa w pokojach, jakby dzieci, a tutaj w sypialni jeszcze to ze słupkiem ruchomym. Najpierw właśnie poogarniam z zewnątrz te, te pianę, poucinam tak na dole, a jak to wszystko zrobię z zewnątrz, to później będę się brał za tą pianę od środka. Trzeba ją poucinać, też te taśmy z okien poodklejać, bo później jak zostawimy to na dłuższy czas, to może być problem z ich odklejeniem. No tak jak widzicie, mamy elektrykę zrobioną w domu. Była robiona, teraz mogę wam w sumie już powiedzieć, była robiona w międzyczasie, jak czekaliśmy na okna, dlatego właśnie te, te otwory okienne foliowaliśmy i zatykaliśmy, żeby też, no i w środku wiadomo, nie było nic widać i żeby też można było coś robić właśnie tego typu, żeby nie wiało, nie? Bo tutaj jest trochę przestrzeń, gdzie mamy dom, e, także są dość silne ostatnio wiatry i kurczę, pracować w takich warunkach, no to jest jednak przykro, nie?
Dobra, mamy fajrant, także tutaj właśnie są te mniejsze okna. Tu na górze sto pięćdziesiąt z słupkiem ruchomym na poddaszu. Powiem szczerze, że trochę schodzi z tym. No wiadomo, pianę się szybko ucina, gorzej z obrabianiem tą folią. Tak jak jest tam w instrukcji, że można to nakładać pędzlem. No pędzlem, powiem szczerze, jest bardzo ciężko. Ja to nakładałem szpachelką, tak jak widzieliście. Dużo osób też polecało właśnie tą metodę aplikacji, żeby nakładać szpachelką. No i to wtedy szło fajnie. Ja oklejałem sobie taśmą te ramy okienne. No wtedy mi to szybciej i sprawniej szło. Po prostu było mi tak wygodniej, nie? Z początku nie, nie oklejałem, ale nie chciało mi się bawić z tym, żeby uważać dokładnie na te okleiny. Także wolałem sobie nakleić taśmę i, jak to się mówi, jechać z koksem. <laughs> Wiadomo, elewację będziemy robić na samym końcu, jak już zrobimy sobie tynki, wylewki, troszkę to przyschnie, przyjdzie wiosna, lato, nie? No to ładnie sobie przyschnie i dopiero będziemy zamykać elewację z zewnątrz, żeby ten budynek jeszcze troszkę sobie poddychał i żeby to nam wszystko fajnie wyschło i nie było żadnych jakichś nieprzyjemnych niespodzianek. Dobra, to już na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału. Śledźcie nas na bieżąco, dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się film podobał. No i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!